Rykowisko, okres godowy jeleni szlachetnych, największy spektakl przyrody w Polsce. A ja zapragnąłem nagrać króla lasu, jelenia, któremu żaden inny nie jest w stanie nawet dorównać. I choć na początku widzieliśmy młodego samca, który tędy przechodził, no to czekałem właśnie na tego. Król lasu osobiście pojawił się przed moją kamerą w miejscu niezwykłym. I to nie jest przypadek. Wiedziałem doskonale, że to właśnie tutaj często się zatrzymuje. Usytuowałem kamerę w taki sposób, żeby słońce przebijało się spośród chmur za jego porożem, żeby ten kadr był perfekcyjny. Do tego kropi deszcz, na jego grzbiecie są pojedyncze liście brzozy, ta grzywa wręcz lśni, bo jest ten jeleń cały mokry. To poroże jest po prostu ogromne, a obok niego nora borsuków. Wokół dużo zieleni, choć jesień, i to wszystko jest mokre, więc lśni w momencie, kiedy wpada tutaj słońce. A ten byk, ten samiec stoi na pierwszym planie, przodem do kamery, idealnie tutaj, gdzie sobie to założyłem. Jakby na zawołanie stoi tutaj, gdzie chciałem. Po chwili odszedł, ale cały czas mimo wszystko jest uważny, jest ostrożny, mimo rykowiska, ale to pokazuje, że jest to bardzo, ale to bardzo doświadczony samiec. SUBSKRYBUJ, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.